Siema. Jestem żulem. I zanim powiecie, że jestem debilem, bo wchodzę na lód, gdzie jest, nie jest bezpiecznie, to powiem, że pod tym nie jest żadne jezioro, tylko pole gówno.
Tylko może.
A teraz przejdźmy do odcinka. Nie wiem, po co idę do <clears throat> Dzisiaj z nami jest mój specjalny operator, operator. Nagraj jego mordę, proszę. <laughs> To jest jego brzusio.
Nie.
No.
No.
Masz to wyciąć?
<clears throat> W dzisiejszym odcinku będzie poradnik,
Jak przejść po lodzie?
jak przetrwać w śniegu, jak prawdziwy menel. Wracamy do korzeni.
Tak.
Więc pierwszą rzeczą jest maska pod maską. Żeby wam nie waliło w gębę, musicie mieć maskę pod maską. A pod tą maską musicie mieć jeszcze jedną maskę. Sztuczną gębę. Tak, teraz chodzi o buty. Przynajmniej musicie mieć trzy pary skarpetek i dwie pary butów, żeby nie zamarznąć w zimę jako menel. Ja mam totalnie trzy pary skarpetek. Potem musicie mieć bezrękawnik, potem coś tam, potem koszulkę, potem koszulkę z długim rękawem, potem bluzę, potem kurtkę wiosenną, a potem kurtkę zimową. Tak było.
Mhm.
Tak, dobra, przejdźmy do odcinka.
No przejdźmy się po lodzie.
Jak ślizgać się jak prawdziwy menel.
No, pokaż.
Pokażę wam, jak ślizgać się jak prawdziwy menel, ale zanim to zrobię, założę moją ma maskę pod maską.
Wiesz, jakie to jest
Dobra. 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 Dobra.
Zrób Michaela Jacksona. A teraz pobiegnij. Będzie fajnie.
Dobra. Czas na ślizg śmierci. I rzucę. Ja jestem pijany, nie? Okej. Dobra. No. Tak się ślizga jak prawdziwy menel.
Teraz.
Teraz czas pokazać moją twarz, bo mamy już czterdzieści subów, więc czas na moją twarz, uwaga. Uwaga. Czas na moją twarz. To jest moja twarz, nie? No. Ma na imię Piorun. I się wam przywitać dzisiaj. Cześć! No. Także ten, to był lód. To był kamerzysta gdzieś tu <laughs> i ja nic nie widzę kompletnie. Tam był gdzieś operator, a ja byłem żulem. Nara.
O.
<laughs> Czekaj, gdzie... Siema. Jestem żulem. Witajcie w moim królestwie. <clears throat> To jest moje łóżko. O.
Więc to jest moja nowa baza, jak widzicie. Mieszkamy tu wszyscy oprócz ochroniarza, bo go zwolniłem. I przed chwilą topiłem się w błocie, dlatego tak wygląda moja maska. E,
To była... To była kąpiel.
tak. Chodźcie dalej.
Pokażę wam, jak się kąpię jeszcze w tym odcinku, tak?
No. Będzie sobie rozbijał lód do wody.
Pokażę wam moją wannę, chodźcie. Puści operator, to nie. Dobra. Tu jest jakaś rurka u kamerzysty, nie wiem, co on, on z nim robi. Ale zawsze jest cała brązowa. E, gdzie jest moja wanna?
No tam. No prosto.
Tu jest moja półka.
Ale wannę idź się wykąpać w tym odcinku.
Czekaj, czekaj. Ta, tam widzicie, tam jest taki... Tam wchodzę, nie? Biorę tą cegłę, odkrywam, to jest moja wanna, nie? Wchodzę tam, tam jest taka cieplutka woda, nie? No, idziemy dalej.
Zwłaszcza o tej porze roku.
Tutaj jest nasz kibel, jak widać trochę zasypany. No. Tam jest moja świeża dosta dostawa cegieł, która mi się przyda na, na budowę mojego kibla. Kamerzysta, chodź. To jest kamerzysta, co nie? Przyznaj się, co robisz z tą rurką niebieską.
Siema, jestem Żulem, a to mój ukochany operator. Przywitaj się.
Siema, dzisiaj będziemy się bawić w mojej piaskownicy. Tam. Już? A, dobra. O tak, buduję kulkę z piasku. Oto kulka z piasku. Dobra, koniec.
To jest przyjaciel operatora. Nazwał go Jasiu.
Dokładnie.
Pożegnaj się, Jasiu.
Pa! Nie, dobra, dobra.
Pożegnaj się, operator.
Żegnam.
I'm Batman. Ja byłem żulem. To był operator, który nie chce pokazać twarzy. To był kamerzysta, który ma zakryte połowę twarzy. A ja jestem Lord Menel, który jak zwykle występuje sam. <clears throat> To była moja willa. Ja jestem Lord Menel, pode mną jest błoto.
Lód.
E, krowa Basia.
Liczę sobie kwit, później liczę sobie siano, liczę sobie wszystko, o czym ciągle inni nawijają. W sumie zrobię dziś to samo, moja druga to jest nuta. Czekaj chwilę, zaraz twoja dupa do mnie tu zapuka.
I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie będzie ci dobrze, mam wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie będzie ci dobrze, choć skarbie będzie ci dobrze. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie będzie ci dobrze, mam wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie będzie ci dobrze, choć skarbie będzie ci dobrze, jej, jej. Zabiorę cię na krosy i zrobimy sobie fotki i spędzimy zajebiście czas. Olejmy wszystkie plotki, oni to tylko pionki. Kocham ten stan, kiedy liczę hajs. Uzależniłem się od forsy, robię w karerze pączki, a policja nie dogoni nas.